Sławny Geralt z Rivii. Nisko upadłeś, Wiedźminie. Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy. Przekonajmy się.
Hmm.
Wystarczy tej rzezi. Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo.
A kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich?
Nikt.
Foltest zhańbił moją matkę i do tego paktuje z Nilfgaardczykami.
Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi i swój honor. Wybieraj.
Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali, żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma. Hańba lub wiedźmiński miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem? Nigdy! Słyszałeś, Wiedźminie? Nie chcą.
Hmm. No właśnie. Z... Teraz wybór. Załatwić go, czy go nie załatwić? No właśnie. Wasz wybór. Co znaczy wasz wybór? No wasz wybór to znaczy rzucą się na mnie, prawda? Wszyscy się rzucą wtedy. Tutaj tylko jeden na jeden, a tutaj podda się. No dobra, to... No. Dobra, to go załatwię. A może... Nie, ale w sumie tego nie wybierałem nigdy, bo zawsze albo jeden na jeden, albo... A to już wszyscy na mnie się rzuci, let's go.
Wasz wybór.
Dobra.
Stać! Jest mój!
<clears throat> Będzie wyzwanie. Hmm?
Za baronową!
Okay. Kurna, jeszcze kusznicy są najgorzej. Dobra, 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 dobra. O, sami się wydębili. Dawaj. Dałem niestety. Dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Swojego.
Jebać leliki!
Okej. Hmm. Co by tu zrobić? No? A.
Jebać leliki!
Jaka szarża.
Jebać leliki!
A, a patrz. Rzeźnik z Blaviken.